Włączyli Państwo kolejne Cire Cafe Online, w którym za chwilę farmy wiatrowe, offshore na Bałtyku oraz miejsce OZE w polskiej gospodarce, która, jak wiemy, szuka nowych impulsów rozwojowych, a moim gościem jest teraz Janusz Gajowiecki, prezes Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej. Dzień dobry, dziękuję za chwilę rozmowy dla portalu CIRE.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zaczynam od gratulacji. 14 stycznia rozpoczął Pan nową, trzecią kadencję jako szef stowarzyszenia. Przed Pana zespołem i przed Panem kolejne 3 lata starań o lepsze otoczenie prawne dla energetyki wiatrowej w Polsce. I w tę nową kadencję wchodzicie z kilkoma mocnymi postulatami. Przy jednym chciałbym się zatrzymać. Mówicie nie po raz pierwszy, że konieczna jest nowa strategia energetyczna, bo ta obecnie obowiązująca ciągle nie docenia energetyki wiatrowej i jej wpływu na polski produkt krajowy brutto. W takim razie proszę nam powiedzieć, w jaki sposób ta energetyka wiatrowa wpływa na PKB i jak wpływać będzie w najbliższych latach.
Dziękuję przede wszystkim, panie redaktorze, za te życzenia. Rzeczywiście dużo wyzwań przede mną, przed wszystkimi członkami Zarządu Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej w tym i w kolejnych latach. Jednym z tych naszych głównych postulatów właśnie jest konieczność aktualizacji polityki energetycznej państwa do roku 2040, gdzie naszym zdaniem niedoszacowany jest potencjał właśnie lądowej czy morskiej energetyki wiatrowej, niezgodny z dostępnym potencjałem w naszym kraju. Jednym z tych takich kluczowych elementów wynikającej z transformacji energetycznej jest niekoniecznie sama czysta energia, która jest produkowana z farm wiatrowych, ale również wpływ na PKB polskiej gospodarki, tego sektora produkującego w naszym kraju wiele potrzebnych elementów do siłowni wiatrowych i zatrudniających osoby do pracy w naszym kraju. Według naszych szacunków, jeżeli energetyka wiatrowa do roku 2030 rozwinie się na poziomie od 6 do 12 gigawatów nowych mocy zainstalowanych, ten efekt mnożnikowy wpływu na PKB mógłby wynosić zależnie od tego wariantu 6 do 12 od 70 miliardów do 133 miliardów złotych właśnie skumulowanego przyrostu PKB do roku 2030.
Szczęście panu trochę sprzyja, bo nowa kadencja, a w tym samym czasie w Sejmie ląduje w końcu wyczekiwany projekt, który ma zmienić już sławną w branży ustawę 10h. Panie prezesie, wydaje się, że to nie będzie legislacyjny spacerek. Wiemy dobrze, że w koalicji rządzącej nie ma zgody co do tej ustawy, do tej nowelizacji. Przypomnijmy krótko tylko, co jest clue tej nowelizacji i dlaczego cały czas jakby postulujecie, że ta legislacyjna bariera powinna być szybko usunięta.
Tak, rzeczywiście projekt tej ustawy nowelizującej przepisy lokalizacji farm wiatrowych zostały przygotowane w resorcie w Ministerstwie Rozwoju i Technologii. Czekamy dzisiaj na skierowanie tych prac na Komitet Stały Rady Ministrów, a następnie na obrady w parlamencie. Wydaje mi się, że do dnia na ten moment mamy pełną zgodność formacji rządzącej co do właśnie zarekomendowanych przepisów przez Ministerstwo Rozwoju. Te przepisy zostały skonsultowane właśnie z szeroko rozumianym rządem i wszystkimi agendami rządowymi, które mogły wypowiedzieć się do dnia dzisiejszego na temat tego projektu i na bazie tych konsultacji powstał kompromis lokalizacji farm wiatrowych. Przypomnę, że ten kompromis polega na tym, że zasada 10h będzie obowiązywać w dalszym ciągu, chyba że wola Rady Gminy ustali plan zagospodarowania przestrzennego, który ustali mniejsze wartości, mniejsze odległości dla lokalizacji turbin, ale nie mniejsze niż 500 metrów od obszarów zabudowanych. To pozwala na takie już w cudzysłowie stwierdzenie, że tam, gdzie będzie energetyka wiatrowa pożądana przez lokalne społeczności, będzie realizowana. Tam, gdzie nas nie będą chcieli jako technologii wspierającej rozwój gospodarczy lokalnych społeczności, będziemy wybierać w Polsce inne lokalizacje. Na szczęście takich lokalizacji i gmin przyjaznych energii odnawialnej jest wiele.
Rozumiem, że jest pan optymistą i uważa pan, że ta nowelizacja przejdzie przez Sejm bez turbulencji, czyli patrząc w kalendarz, gdzieś w połowie 2022 powinniśmy doczekać się tego, o co tak od dawna postulujecie jako stowarzyszenie.
Przede wszystkim dzisiaj to, co pozwala mi być takim optymistą, są wyjątkowo wysokie ceny energii elektrycznej.
Energetyka wiatrowa, ta na lądzie, jako najtańsze źródło energii elektrycznej dostępnej w Polsce, około trzykrotnie niższa niż energia, którą dzisiaj produkujemy z węgla. Energia wiatrowa jako ta bez tych kosztów zmiennych wypycha z rynku i ma ogromną presję na spadek cen energii elektrycznej, więc razem z wzrostem mocy zainstalowanej, a tym samym produkcji energii elektrycznej z farm wiatrowych tworzy się korelacja na spadek cen energii elektrycznej w systemie.
Ja od dawna uważnie wsłuchuję się we wszystkie Pana wypowiedzi i komentarze w przestrzeni publicznej. Kilka dni temu wspomniał Pan to dość mocne zdanie, że bez energii odnawialnej Polska nie będzie konkurencyjna na tle Europy. No ale wiemy, panie prezesie, że konkurencyjne w tej rywalizacji z innymi krajami chcą być też nasze polskie firmy. Liczą, że posiadane zasoby, kompetencje, know-how będą mogły zaangażować w tworzące się w tej chwili de facto na naszych oczach nowe łańcuchy dostaw, nowe biznesy i takim biznesem też jest energetyka wiatrowa. Ale jeśli ja dobrze pamiętam, to my mniej więcej od roku rozmawiamy o czymś takim jak local content. Już wszyscy bardzo dobrze rozumiemy tę definicję. No tyle tylko, co po tym roku się tak naprawdę, jeżeli chodzi o konkrety, zdarzyło Pana zdaniem?
Dzisiaj, jeżeli patrzymy na rozwój local contentu z perspektywy lądowej energetyki wiatrowej, możemy być bardzo zadowoleni z realizacji aukcji, projektów, które wygrały aukcję od roku 2018 do dnia dzisiejszego. Przypomnę, że jest to około 4 gigawatów mocy. Część z tych instalacji zostało już zrealizowanych bądź jest w trakcie realizacji. I udział lokalnych przedsiębiorców zlokalizowanych na terenie Polski w tych projektach wynosi około 40%. Na ten moment nie możemy się w Polsce poszczycić żadną inną technologią, który tak wysoki poziom w łańcuchu dostaw polskich przedsiębiorstw mogłoby wykazać. Ten potencjał, o czym powiem jeszcze później, mógłby być znacznie większy. I tutaj wracamy właśnie do nowelizacji ustawy odległościowej i poluzowaniu tych barier prawnych wynikających z braku stabilnego rozwoju tej technologii w przyszłości.
Ja rozumiem, że te 40% to nie jest szklany sufit i jeśli będą sprzyjające okoliczności, to ten poziom zaangażowania local contentu może być w najbliższych latach wyższy. Za chwilę wrócę do tego wątku, bo to jest bardzo ciekawe, o czym Pan wspomniał. Patrzę w tej chwili, proszę Państwa, na mój ekran. W tych dniach swoją premierę ma Wasz najnowszy raport, Krajowy Łańcuch Dostaw dla lądowej energetyki wiatrowej. Dziękuję, że miałem okazję zerknąć przed naszą rozmową na jego zawartość. W raporcie oczywiście przegląd rynku, dużo interesujących danych, ale to, na czym chcę się zatrzymać, to trzy różne scenariusze rozwoju energetyki wiatrowej w Polsce. Proszę powiedzieć, czym one się różnią?
Przy tworzeniu tego raportu scenariusze oparte są od takich najbardziej konserwatywnych założeń po rozwój bardzo dynamiczny energetyki wiatrowej na poziomie do roku 2030. Tutaj Instytut Jagielloński jako autor tego raportu bazował na scenariuszach rozwoju opartych na raportach wielu renomowanych instytutów, takich jak McKinsey, takie jak Ministerstwo Energii czy ARE, przygotowując opracowanie dla technologii jądrowych, takie think tanki jak Instart, i z tego wyłonił trzy podstawowe scenariusze, które po nowelizacji ustawy odległościową mają duże prawdopodobieństwo realizacji. Czyli od tego najbardziej konserwatywnego na poziomie 6 gigawatów po ten dynamiczny scenariusz bazujący na poziomie 12 gigawatów mocy zainstalowanej. Oczywiście od już konkretnej mocy, która będzie zainstalowana do roku 2030, będą też się wiązały konkretne korzyści, które są w raporcie zaprezentowane.
Proszę Państwa, ten raport oczywiście jest już dostępny na naszym portalu. Proszę zajrzeć chociażby do części o energetyce wiatrowej, czy do naszego serwisu offshore. Krajowy łańcuch dostaw dla jądrowej energetyki wiatrowej to tytuł tego raportu.
Wiatrowej.
Wiatrowej, tak. Wróćmy do local content. Rozumiem, że w tych trzech modelach, w trzech różnych scenariuszach pewnie z różnej perspektywy oceniacie potencjał tego local content. Kilka minut temu powiedzieliśmy sobie o tym zaangażowaniu na poziomie 40%. To w tym najbardziej optymistycznym scenariuszu, jak może wyglądać zaangażowanie local content w najbliższych latach?
I tytułem wstępu powiem też, bo bardzo się cieszę z tego raportu, że został jako pierwszy taki raport poruszony, kluczowy z punktu widzenia polskiej gospodarki temat właśnie transformacji elektroenergetycznej, jak ona wpłynie na polski przemysł i jaki będzie właśnie local content dla energetyki wiatrowej na lądzie, pokazując korzyści gospodarcze z punktu widzenia polskich przedsiębiorstw. Wskazujemy, że inwestycje w energetykę wiatrową to właśnie nie czysta energia, ale również nie tylko czysta energia, ale również korzyści dla budżetu państwa i budżetów lokalnych, samorządów, tysiące miejsc pracy. I patrząc z tej perspektywy na transformację energetyczną, możemy dostrzec, że niesie ona za sobą wielkie szanse na budowę nowoczesnej i dynamicznej gospodarki. W raporcie pokazujemy ten obecny potencjał, obecnie wykorzystywany potencjał w systemie aukcyjnym, który realizujemy dzisiaj obecnie w Polsce na poziomie 40%. To znaczy, że nie wykorzystujemy w pełni naszego krajowego potencjału do realizacji inwestycji wiatru na lądzie. Wkład krajowego przemysłu oceniamy na poziomie około 55 do 60%. To by mogło mieć miejsce, gdybyśmy mieli w najbliższej przyszłości dostępne projekty do realizacji w Polsce. Tak jak wspominałem wcześniej, przez ustawę odległościową tych projektów nie mamy. Zasadniczo dlatego dodatkowe moce przerobowe w istniejących fabrykach nie są do tego na ten moment wykorzystywane. Ten sufit nie jest szklany, tak jak pan redaktor wcześniej wspomniał, bo szacujemy, że przy największym wykorzystaniu, najbardziej dynamicznym energetyki wiatrowej na lądzie, ten potencjał local contentu na poziomie 12 gigawatów nowych mocy zainstalowanych do roku 2030 mógłby sięgnąć nawet 75% przedsiębiorstw zlokalizowanych na terenie na terenie naszego kraju. To jest niesamowity wynik. Przy budowie tego sektora mogłoby pracować nawet do 90 tysięcy osób pośrednio, bezpośrednio zatrudnionych przez sektor energetyki wiatrowej na lądzie. No to jest wielkość miasta porównywalna do Gorzowa Wielkopolskiego czy do Wałbrzycha prawie, tak? Więc mówimy tutaj o konkretnych, wymiernych korzyściach.
Proszę Państwa, warto zerknąć do tego raportu. Zapraszamy też oczywiście do dyskusji, do komentowania zawartości pod naszymi publikacjami na CIRE. Janusz Gajowiecki, prezes Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej, był dziś moim rozmówcą. Panie prezesie, dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.